Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie. O, jakie miłe były wpisy ostatnio, że gdy nie było mnie tydzień czasu, to znaczy nie było pogadanki, jak wszystkim było smutno, no to cieszy, to znaczy, że Państwo się mną jeszcze nie znudzili. No a ci, którzy się cieszyli z tego, to też pozdrawiam. Wszystkich gorąco pozdrawiam. Jeszcze raz dziękujemy Państwu za miłe maile, za wszystko, co Państwo do nas wysyłają, za datki, jakie wpłynęły na nasze stowarzyszenie, za różne rzeczy. Dziękujemy Panu za magnetofon, który przysłał. Bardzo dobry, taki porządny, profesjonalny sprzęt do nagrywania. Bardzo się cieszę. Także bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy. Proszę Państwa, to dzięki Państwu wspiera się nasza organizacja, nasze stowarzyszenie. Tutaj chcemy działać już pełną parą, no żeby nasze stowarzyszenie nie było uśpione, tak, żeby nie było martwe, ale żeby działało. Jesteśmy już przy właściwie zakupie sprzętu nagłaśniającego. Wkrótce będziemy też robili takie spotkania dla publiczności. Proszę Państwa, jeśli chodzi o sprawy, które tutaj robimy, tak jak ziemniak, SAS czy wiele innych, proszę się uzbroić w cierpliwość, ponieważ od nas nie jest to zależne. My robimy wszystko, co możemy. Znowu poszła interwencja, jeśli chodzi o SAS-a, o ziemniaka. Zobaczymy, co wyjdzie. Piszemy do komendy, dostajemy jakieś takie enigmatyczne odpowiedzi. No jest to przepychanka i to musimy też niestety przyjąć cierpliwością, ale nie poddajemy się. Proszę Państwa, no i smutna wiadomość, odeszła nam pani Zofia Czerwińska. To jest przecież niezapomniana aktorka, która w 40-latku grała taką sławną rolę, gdzie mówiła herbatka dla pana inżyniera, ale też przecież Malinowska z serialu Kiepscy. I wiele, wiele innych ról, przecież w Misiu i jeszcze inne, inne role. No cóż, odchodzą ci, którzy naprawdę potrafili grać, którzy byli naprawdę ekranowymi postaciami. Cichą mam nadzieję, że ci, którzy tutaj są i którzy się uczą, tak samo będą wielcy. Choć jak na niektórych aktorów patrzę, to zastanawiam się, czy w ogóle powinni grać. Może na swój sposób i grają, ale myślę, że nie tak, jakbyśmy tego sobie życzyli.
To smutna wiadomość i bardzo nam jest przykro, ponieważ to naprawdę wielkiego formatu aktorka. Proszę Państwa, ale pojawiają się czasem w gazetach wiadomości, które są dla mnie w ogóle niezrozumiałe. No znaczy, o ile w ogóle gazety są zrozumiałe i ten świat jest zrozumiały. Chodząc po sklepie, akurat tam, gdzie mieszkam, jest taki duży sklep i te gazety są tak wyłożone, że można zobaczyć nagłówki gazet. I oto widzę w gazecie typu Fakt, no można by się zastanawiać, co to jest za gazeta, ale to już nieistotne. Na pierwszej stronie jest pani Edyta Górniak. I jest taki napis dużymi literami. Wstrząsające wyznanie Edyty Górniak ze łzami w oczach. Człowiek się zastanawia, co to może być, coś się stało, może też jest chora. I dalej czytamy. Edyta Górniak w wzruszającym wypowiedzi i ze łzami w oczach oświadczyła, że zostanie już singielką. No ludzie kochani, państwo to słyszą? A co mnie to do cholery obchodzi? A nawet jeśli, no dobrze, no to to jest na pierwszą stronę do gazety? No czas umierać. Ja nie chcę takiej wiadomości. Zresztą ona jest dla mnie w ogóle obojętna. Ale taka wiadomość się pojawia. I tu muszę trochę ciszy dać, bo nie wiem nawet co odpowiedzieć. Potem obok gazeta jest, gdzie znowu na pierwszym planie jest Michał Wiśniewski. I tam pisze, że znowu dojdzie do rozwodu. Jego żona, czyli córka Tajnera, walczy o tą miłość, ale to chyba już nic z tego nie będzie. I znowu na pierwszej stronie. I to są sensacje, proszę Państwa. Ale jakież to sensacje, do cholery jasnej, ludzie kochani. Mnie to nie interesuje. Może zostać singielką, może lecieć w kosmos, może wybudować, nie wiem, dom na drzewie. To nie jest wiadomość na pierwszą stronę gazet. A jednak jest. A przecież są takie dobre wiadomości, jak na przykład sztuczna kość z Lublina, zamiast amputacji powrót do normalnego życia. Proszę, nowy polski wynalazek daje nadzieję pacjentom, którym grozi wózek inwalidzki. Lubelscy naukowcy eksperymentalnie szczepili mężczyźnie sztuczną kość. I wyniki są niesamowite. To są, proszę Państwa, dobre wiadomości, a nie takie, jakie nam tutaj czasami serwują. Proszę, mamy i drugą wiadomość, która powinna być właściwie na pierwszej stronie gazet. Wałbrzyski policjant uratował czeskich turystów, których wiatr zepchnął w przepaść. Dwoje czeskich turystów dosłownie otarło się o śmierć. Późnym wieczorem w wyniku silnego podmuchu wiatru zsunęli się zboczem Śnieżki, kilkaset metrów w dół. Policjant, który tam akurat był, i uratował ich przed śmiercią. I to jest niesamowite, proszę Państwa, i o tym powinniśmy mówić, a nie o tym, że będę singielką.
Proszę Państwa, ja już o tym mówiłem, ale nadal będę to powtarzał. Jeżeli jest jakaś poważna sprawa, jeżeli ktoś komuś zaginął, proszę zadzwonić, proszę opowiedzieć sytuację. Nikt nie zostanie przyjęty bez odzewu. Ale jeżeli ktoś pisze jakiegoś SMS-a i chce, żeby natychmiast podjąć działania, my nawet nie wiemy dokładnie, o co chodzi. Proszę się potem nie dziwić, że nie podejmujemy interwencji. Proszę Państwa, w tak poważnych sprawach jak zaginięcie, jak coś się stało, nie wyobrażam sobie, żebym nie zadzwonił, nie wiem, nie przyjechał, a tutaj napisane: zaginął, proszę, co Państwo są w stanie mi poradzić. No ale co poradzić? No ale w czym poradzić? Proszę Państwa, czasem ludzie mnie nie przestają zadziwiać. Pomimo tyle mojej pracy, takiego mojego działania. Przecież telefon po to został wymyślony, żeby można było zadzwonić i przekazać całą sprawę. Powiedzieć, co się stało, opowiedzieć, a nie wysyłając jakiegoś maila, nawet maila wysyłając, ale maila to można napisać z zapytaniem, czy się mogę umówić, bo chciałabym się dowiedzieć, co tam mnie czeka, co się wydarzy, albo nawet opisać swoją sytuację, jak niektórzy mówią, że w domu coś się dzieje, straszy. Okej, dobrze, tu możemy popatrzeć. Ale w sytuacji tak dramatycznej, kiedy ktoś ginie, ktoś pisze maila, że zaginęła osoba, czy państwo się podejmą tego? Więc my odpisujemy, no bo trzeba odpisać, pomimo wszystko, odpisujemy i pytamy się, czy mogłaby pani do nas zadzwonić, jest podany numer, kolejny jest mail, ale proszę pomóc, ja na was liczę. No nie rozumiem, no tak się nie da. Proszę Państwa, trochę szacunku miejmy dla siebie i dla innych. Była też taka jedna osoba, która zadzwoniła, oczywiście zadzwoniła i od razu powiedziała: dzień dobry, wolałabym się nie przedstawiać. No jak to nie przedstawiać się? No to z kim rozmawiam? No, pan rozumie, że z kobietą, ale wolałabym się nie przedstawiać. I tu, proszę Państwa, nasuwa się taki kawał, taki dowcip, ponieważ jest to RODO, tak, może ta pani też to RODO wzięła na serio. No i jest to w przychodni, kiedy pacjenci czekają na swoją kolej. No i wychodzi pielęgniarka i mówi: proszę Państwa, ponieważ jest RODO, nie będę wywoływała po nazwisku, powiem wprost, pan z syfem proszę jako pierwszy.
Chociaż można się czepiać każdego słowa, można się też jakby pokłócić o każde słowo, ale wydaje mi się, że trochę tutaj szacunku i kultury. Ale nasuwa się też tutaj takie oto, taka historyjka, kiedy teściowa mówi do zięcia, no jak ci smakował dzisiejszy obiadek? A zięć odpowiada, oj, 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 widzę, że mamusia znowu dąży do kłótni. Proszę Państwa, ale taki jest ten świat. Stajemy się anonimowi, czy chcemy być anonimowi, ale nie bądźmy do końca tymi anonimowymi ludźmi, tak? Jeżeli już prosimy, chcemy czegoś, no to się przedstawmy, zadzwońmy, przecież to nie kosztuje. A nawet jeśli to w tak ważnej sprawie, to ja bym, nie wiem, na piechotę przyleciał dowiedzieć się, co mogę uzyskać na temat zaginionej osoby. Proszę Państwa, jak mówię o tych różnych dziwnych wiadomościach gazetowych, nie tylko gazetowych, radiowych, telewizyjnych, to po prostu więdną mi uszy, jeśli można tak to strywializować. Ale tak to jest. Nie dajemy sobie do wglądu, nie pocieszamy się dobrymi wiadomościami, tylko kreujemy się właśnie jakimiś takimi wiadomościami typu zombie. Bo to jest takie zombie, jakieś mydlane opery, jakieś rzeczy, które są naprawdę, naprawdę nieistotne. Gdzieś w gazecie widzę artykuł, mój pies zaczął wreszcie szczekać. Okazuje się, że jakiś tam pies nie szczekał, miał operację, zaczął szczekać. No ale co to za wiadomość? No, czy to jest ciekawe, czy to jest ważne do opisania w gazecie na trzeciej stronie? Jest jakiś pies pokazany przy domku i artykuł i duży, mój pies zaczął szczekać. No proszę Państwa, to wszystko jest takie trochę jakby niesamowite. A świat, proszę Państwa, i tak jest, jakby to powiedzieć, pełen absurdów. Proszę Państwa, ja jeszcze raz mówię, bardzo dziękuję za Państwa wsparcie, za miłe słowa, za maile, za wpisy, za wszystko, co Państwo dla nas robią. My chcemy być dla Państwa, ale mówię, szanujmy się nawzajem, bądźmy otwarci, a na pewno zbudujemy coś dobrego. Chcemy tutaj ze stowarzyszeniem ruszyć już na dobre. Tak samo chcemy w szkołach zaistnieć, a to oznacza, że myślimy o pogadankach dla dzieci na temat, jak się nie stracić, tak, ponieważ idą wakacje, a więc opowiadać dzieciom, że internet to nie jest to, co jest wyznacznikiem naszego życia, że trzeba uważać, żeby ktoś kogoś nie porwał. No i jak to w życiu bywa, idą wakacje, dzieci chcą być wolne, ale nie dosłownie z tą wolnością. Tutaj też właśnie chcemy zrobić taki program, gdzie będziemy w szkołach robili pogadanki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Proszę Państwa, różne rzeczy się dzieją.
I różne cuda na tym świecie, jedni drugich próbują, jak to się mówi, oszwabić, ale my bądźmy dobrego, że tak powiem, nastroju i idźmy do przodu. Otóż taka też sytuacja się nasuwa, kiedy młody człowiek pyta proboszcza, czy jedna osoba może czerpać korzyści materialne z pomyłki drugiej? Ale skąd, odpowiada proboszcz. No na to młody człowiek mówi, no to czy może ksiądz zwrócić mi 800 złotych, które w grudniu zapłaciłem za mój ślub? Proszę Państwa, i już kończąc tą pogadankę, ja ostatnio mówiłem o pewnych dzieciach, które wyrzuciły człowiekowi śmieci pod drzwi, bo z karteczki dowiedziały się, kto to jest, tak? Znalazły właściciela. Ktoś pod pogadanką napisał, ja bym też te dzieci ukarał. No proszę Państwa, no to nie tak wygląda. Otóż powiem, że w Niemczech jest taka specjalna grupa detektywów, tak to nazwijmy, którzy właśnie przeglądają po lasach, po parkach śmieci i jak znajdują jakieś dowody, czyje to jest, wypisują mandaty, kierują do opłacenia tego, co się stało. No może nie wyrzucą nam śmieci pod drzwi jak te dzieci, ale właśnie po czymś takim dochodzą do tego, więc proszę jednak wziąć to pod uwagę. Czy dzieci zrobiły dobrze, czy źle, to już trudno tu nam osądzać. Wszystkiego dobrego na nadchodzący tydzień. Ma być podobno już cieplej, fajniej i milej. Pozdrawiam gorąco i do następnego usłyszenia. Dziękuję.